Witajcie w kolejnym filmie na temat snu, gdzie dzisiaj opowiem o wybudzaniu się w nocy. Ten temat bardzo często jest poruszany w pytaniach na Instagramie, bardzo często się mnie pytacie, co jeżeli wybudzam się w nocy. No i tutaj, jako że przyczyn tego stanu rzeczy może być naprawdę dużo, to omówię je po prostu w oddzielnym filmie. Wybudzanie się w nocy nie powinno występować ani do toalety, ani wybudzanie się w takim stresie, ani w ogóle wybudzanie się takie oczywiście, że wybudzamy się i w ogóle nie możemy zasnąć i jest to w środku nocy. Na pewno jest to przyczyną tego stanu rzeczy są jakieś problemy związane ze stylem życia, z odżywianiem, być może ze stresem i tak dalej, ale na pewno nie powinniśmy się tak w nocy codziennie wybudzać. Ogólnie krótkie wybudzenia się w nocy jak najbardziej są normalne, nie powinno być ich za dużo. Tutaj też zawsze, jeżeli mierzymy sobie zegarkiem czy opaską właśnie sen, to zawsze te wybudzenia występują, na przykład po alkoholu w znacznie większej ilości, ale nie powinny być to takie wybudzenia, że wybudzamy się i patrzymy się w zegarek 2 godziny i nie możemy zasnąć i w ogóle jesteśmy zestresowani tym, że się wybudzamy, tylko takie wybudzenia, których często nawet nie rejestrujemy, czy takie wybudzenia, że po prostu przewracamy się z jednej strony na drugą i śpimy sobie dalej bez problemu. No i jakie tutaj mogą być przyczyny wybudzania się w nocy? Jest ich naprawdę sporo, więc omówię te najważniejsze. Na pewno cały styl życia i biohacking jest tutaj podstawą, czyli jeżeli w ciągu dnia nie wystawiamy się na światło niebieskie, ogólnie słoneczne w ciągu dnia, to będzie nam trudniej spać i sen będzie gorszej jakości. A więc teraz, jeżeli też jest jasno na dworze, mamy dużo słońca, powinniśmy dużo wychodzić na zewnątrz i to będzie zdecydowanie poprawiać naszą jakość snu, jedna z podstawowych rzeczy. Można też używać specjalnych lamp, takich do leczenia depresji czy do poprawy nastroju od rana, żeby właśnie sobie ustawiać ten rytm dobowy, ponieważ ekspozycja na światło niebieskie w ciągu dnia wpływa na dobry sen w nocy. Ale oczywiście, jeżeli w ciągu dnia wystawiamy się na światło niebieskie, to przed snem to niebieskie światło akurat sztuczne powinniśmy blokować. Tutaj oczywiście najbardziej polecam okulary blokujące niebieskie światło. Ja stosuję te z marki iShield i to powinniśmy stosować 2-3 godziny przed snem, szczególnie jeżeli przed snem oglądamy telewizję, siedzimy przy telefonie itd., itd. Więc to w kontekście światła niebieskiego. Bardzo ważne w kontekście stylu życia jest oczywiście aktywność fizyczna. Jeżeli w ciągu dnia się nie ruszamy, siedzimy bardzo dużo, po prostu siedzimy i mamy bardzo małą aktywność, będziemy gorzej spać, a jeżeli zrobimy nawet dłuższy spacer, te 10, 15, 20 tysięcy kroków, to już jakość snu będzie zdecydowanie lepsza, więc kolejna rzecz, która tutaj wpływa na jakość snu. Odżywianie. Późna kolacja prawie zawsze, w prawie każdym przypadku będzie pogarszać jakość snu, dlatego też nie powinniśmy jeść 2-3 godziny przed snem. Tak jak mówiłem, mierząc zegarkiem właśnie jakość snu, zawsze późna kolacja jakość snu pogarsza, więc minimum 2-3 godziny przed snem powinniśmy zrezygnować z posiłków. Jednak w kontekście odżywiania jest jeden problem, gdzie rzeczywiście te późne odżywianie może być korzystne i to dotyczy hipoglikemii. Jeżeli ktoś ma epizody hipoglikemii i w nocy wybudza się właśnie z takim bardzo dużym rozdrażnieniem, z przyspieszoną akcją serca, z bardzo dużym pobudzeniem, często występują koszmary, to często może to być właśnie objaw hipoglikemii, czyli w nocy po prostu cukier czyli glukoza we krwi po prostu spada zbyt nisko. Powoduje to podniesienie się kortyzolu, adrenaliny, który ten cukier nam podnosi we krwi i stąd jesteśmy wybudzeni takim po prostu strachem, powiedzmy takim mocnym pobudzeniem, co często utrudnia zaśnięcie i w takim wypadku warto znowu się zdiagnozować pod względem hipoglikemii i wtedy późniejsza kolacja akurat może być korzystna, być może nawet wskazana, ale to jest naprawdę wyjątkowa kwestia. Też w przypadku hipoglikemii, jeżeli mamy takie problemy, że w nocy się wybudzamy z powodu hipoglikemii, to odpowiednia ilość kalorii spożywana w ciągu doby jest też kluczowa. Ogólnie też redukcja stresu i styl życia, ale jeżeli też jesteśmy w deficycie kalorycznym, to bardzo ciężko z tej hipoglikemii jest wyjść, niezależnie od tego, ile posiłków i kiedy je spożywamy. Kolejna kwestia to jest nawodnienie. Jeżeli w nocy wstajemy do łazienki, to też może być to kwestia tego, że pijemy po prostu za dużo i za późno po prostu płynów. I tutaj godzinę, dwie przed snem już należy ograniczać spożycie płynów i pić ich po prostu mniej, żeby w nocy do toalety się nie wybudzać, bo wybudzenie się do toalety w nocy to często zapalenie światła, rozregulowanie produkcji melatoniny i ogólnie takiego rytmu dobowego, więc tego też lepiej unikać i po prostu godzinę, dwie przed snem już w mniejszej ilości tę wodę spożywamy. Też wypicie na przykład szklanki czy dwóch wody przed samym snem nie jest korzystne, ponieważ znowu bardzo często duża ilość wypita w krótkim czasie może powodować wybudzanie się w nocy do toalety. Lepiej po prostu tę wodę już zacząć uzupełniać od rana, gdzie wtedy rzeczywiście jedną, dwie szklanki wody spokojnie rano możemy wypić. W kontekście nawodnienia też oczywiście kawa, kofeina, wszystkie stymulanty nie później niż 6 godzin przed snem, czyli jeżeli kładziemy się o tej 22, 23, to gdzieś tam naprawdę 16 to jest ostatnia pora, żeby pić kawę, herbatę i inne napoje zawierające kofeinę. Kolejna kwestia to hormony. Tutaj szczególnie dotyczy to kobiet i może się różnić właśnie w różnych cyklach, dniach cyklu miesięcznego, czy też oczywiście w ciąży. Tutaj tego tematu nie będę szeroko omawiał, ale też warto zadbać o to, żeby te hormony działały odpowiednio i czy ten cykl jest regularny. To tak naprawdę jest dosyć dobrym wyznacznikiem tego, jak te hormony działają. Jeżeli cykl miesięczny u kobiety jest bardzo nieregularny, to już jest to wskaźnik, że coś z tymi hormonami dzieje się nie tak. Tutaj oprócz tego też różne leki mogą wpływać na zaburzenia naszego snu i wybudzanie się w nocy. Tego też nie będę omawiał, bo to są kwestie indywidualne, ale czy to diuretyki, czy beta-blokery mogą wpływać właśnie na wybudzanie się w nocy. I na pewno ważną kwestią wpływającą na wybudzanie się w nocy jest stres. Jeżeli jesteśmy nadmiernie zestresowani i to może być tak, że mamy jakiś stres chroniczny, który nas stresuje, powiedzmy coś od lat, od miesięcy. Może to być stres ostry, bo na przykład jutro mamy jakąś rozmowę o pracy, czy coś ogólnie jutro ważnego się dzieje. Bardzo często powoduje to wybudzanie się w nocy i kiepskiej jakości sen. To na pewno wielu z Was tego też doświadczyło, że jeżeli mamy po prostu stresującą jakąś zaplanowaną rzecz, to bardzo często nie możemy się wyspać. Dlatego też metody relaksacji przed snem czy w ciągu dnia są bardzo korzystne. W przypadku snu najlepiej będą one działały, gdy wprowadzimy je typowo przed snem, ale nawet jeżeli rano czy w ciągu dnia będziemy jakieś metody redukcji stresu wprowadzać, to i tak wpłynie to korzystnie na sen. A jakie są to metody redukcji stresu? Przed snem możemy tutaj skupić się na medytacji. Możemy po prostu leżąc już w łóżku zacząć medytować i starać się rozluźniać nasze ciało i umysł.
Tutaj można stosować różne techniki mindfulness, można rozluźniać mięśnie, można skupiać się na oddechu i po prostu leżąc w łóżku wyciszamy nasz umysł i w ten sposób zasypiamy. Bardzo fajna metoda. Ale też wszelkie inne metody, czy to będzie joga wieczorem, tai chi, czy jakiekolwiek inne metody, mogą to być spacery w naturze, być może jakieś przebywanie z bliskimi, przytulanie się, słuchanie muzyki relaksacyjnej, czy może nawet czytanie książek. To są wszystko metody, które mogą nas wyciszać i relaksować przed snem. Wiadomo, że to muszą być takie rzeczy, które są relaksujące, a nie nadmiernie pobudzające, jak na przykład oglądanie horrorów czy jakichś takich książek mocno pobudzających wyobraźnię, ale w ten sposób zdecydowanie możemy poprawić jakość snu i zmniejszyć ryzyko wybudzania się w nocy. No i jeżeli te rzeczy nie zadziałały, tutaj też oczywiście różne problemy zdrowotne, czy to cukrzyca, właśnie różne zaburzenia gospodarki cukrowej mogą wpływać na wybudzanie się w nocy, na częstsze oddawanie moczu właśnie, zaburzenia hormonalne, stresowe, styl życia, no to są kwestie, które bardzo mocno mogą powodować te wybudzanie się w nocy. Ja oczywiście też takimi problemami zajmuję się na konsultacjach. Jeżeli chcesz poprawić jakość snu, poprawić pracę mózgu, to też zapraszam na indywidualne konsultacje. Zapraszam też do kursu na temat biohackingu, gdzie podstawowe wszystkie rzeczy związane ze snem, z rytmem dobowym, z regeneracją omawiam, jak ten sen po prostu poprawić. I to tyle w dzisiejszym filmie. Widzimy się jak zwykle za tydzień w niedzielę.